Witajcie. Dzisiaj przed nami piąty dzień naszej podróży do regularności. Będą to przyjemne otwierania przodu ciała. I zaczniemy dzisiaj dla przerwania rutyny na początku maty na stojąco. Znajdź się w pozycji góry, Tadasana, zamknij oczy i niech uważność na oddech przejmie tutaj stery. Zauważ, jak się dzisiaj ma Twój kręgosłup, od kości ogonowej aż po kręgosłup szyjny. Na wdechu wyobraź sobie wydłużenie poprzez kręgosłup, jakby pomiędzy każdym kręgiem następowała dekompresja, poszerzanie miejsca. Wydech, trzymaj to wydłużenie w plecach, ale ugruntuj się trochę w brzuchu. Ugruntuj stopy na macie, siła, ukorzenienie w nogach, ale lekkość i uniesienie poprzez górę ciała. Przełóż dłonie na serce w Anjali Mudrze i ustanawiamy intencję dla dzisiejszej praktyki. I niech tą intencją będzie po prostu przypomnienie, że dbanie o siebie to jest produktywne działanie. Czasem nasz mózg może nam powiedzieć, że przeznaczając ten czas dla siebie, tracimy go, bo powinniśmy działać, robić więcej, ale tak naprawdę, kiedy znajdujesz czas też na odpoczynek, to kończysz jako bardziej produktywna osoba. Dbanie o siebie i odpoczynek są turbo ważne. Otwórz oczy z uważnością na oddech, z intencją przejdźmy do ruchów. Ręce szeroko i w górę, połącz dłonie nad głową. Wydech, ręce szeroko i zejdziemy do dołu, do skłonu do nóg. Na początku może na ugiętych kolanach. Wdech, podnieś się do połowy, dłonie nad kolanami, pół uttanasana. Spróbuj tu znaleźć takie wygięcie, trochę jakbyście robili pozycję krowy. Wydłużenie, otwartość w klatce, wdech. I płynnie wydech, powróć do skłonu, głowa ciężka. Wdech, podnieś się do połowy. Wydech, skłon.
Ostatni wdech, podnieś się do połowy, szukaj otwartości, jakby w pozycji krowy. I wydech, zejdź do skłonu. Odstaw teraz lewą stopę na tył maty, przełóż lewe kolano na matę. Spleć palce od dłoni, podnieś ręce do góry, odkręcając wewnętrzne dłonie w stronę sufitu. Wypychaj klatkę wysoko do nieba, otwieraj przód ciała. Przełóż dłonie na matę, cofnij prawą stopę do psa z głową w dół. Na początku możesz pomaszerować tutaj w miejscu, nie za szybko, uginając jedno kolano, drugie kolano. Powędruj dłońmi cała do tyłu, aż do stóp. I chwyć za łokcie, zacznij tutaj bujać górą ciała na prawą, lewą stronę. Odstaw dłonie na matę, wróć do psa z głową w dół. Adho Mukha Svanasana, podnieś pięty wysoko do góry i zacznij wędrować stopami do przodu, aż do dłoni. Wdech, podnieś się do połowy. Znowu z takim poczuciem pozycji krowy. Wydech, skłon do nóg. Wdech, podnieś się cała do góry, klatka, ręce, dłonie łączą się nad głową. I wydech, dłonie na serce, zostańmy w ruchu. Wdech, obie ręce w górę, wydłuż przód ciała. Wydech, skłon do nóg. Może na trochę bardziej prostszych nogach teraz. Wdech w pół drogi do góry, Ardha Uttanasana. Wydech, skłon do nóg. Jeszcze dwa razy wdech, płynie niczym fala. Wydech, skłon do nóg. Wdech ostatni raz, podnieś się do połowy. I wydech, wejdź do skłonu, ale przenieś już dłonie na matę, odstaw prawą stopę do tyłu, prawe kolano na matę. Skrzyżuj palce od dłoni w koszyczek i podnieś wewnętrzne dłonie w stronę sufitu. Jak masz ochotę, możesz tu trochę powiercić tą pozycją na prawą, lewą stronę do lekkiej rotacji, na prawo, lewo. I dłonie na matę, odstaw lewą stopę do tyłu, pies z głową w dół. Znajdź uwagę na oddech. Guzy kulszowe daleko od pięt, pięty ciążą w stronę maty, ale nigdy nie muszą do niej dotknąć, chyba że u kogoś dotykają. Już celem w samym w sobie jest to rozciąganie guzów kulszowych daleko od pięt. Pięty intencyjnie dążą do maty, ale nic się nie dzieje, jeśli jej nie dotykają. I powędruj dłońmi cała do tyłu. Chwyć dłońmi za łokcie, pobujaj się tu na prawą, lewą stronę.
I dłonie wracają na matę aż do przodu. Ale tym razem od psa z głową w dół zaczniemy kreować sekwencję. Wdech, prawa noga do góry do trójnogiego psa. Wydech, prawe kolano do klatki, niech to podniesie jakby twoją klatkę do kota i z silnym brzuchem przełóż prawą stopę do przodu między dłonie. Odkręć lewą stopę do boku, ugruntuj lewą piętę i kolistymi ręk, ruchami rąk przejdź do spokojnego wojownika Shanti Virabhadrasana. Prawa dłoń nad głowę. Trzymaj stabilność w nogach i niech całe to ugruntowanie od nóg aż do dołu brzucha daje taką podstawę, żeby wypchnąć klatkę do góry na piedestał. Znajdź jeszcze jeden wdech tu. Wydech, prawe przedramię na prawe udo, lewa ręka w stronę nieba i szeroko lewy łokieć do boku. Będziemy poruszać się dynamicznie wraz z oddechem. Wdech wracając do spokojnego wojownika. Wydech, prawe przedramię na prawe udo, lewy łokieć szeroko w lewą stronę. Wdech jeszcze raz. I wydech. Wróć do góry, ale tym razem ręce szeroko na boki, wyprostuj prawą nogę i przełóż prawą dłoń na prawą goleń lub kostkę, lub nawet podłogę. Tutaj też spróbuj rolować klatkę w stronę sufitu. Tak jakby klatka miała drishti i to drishti chce patrzeć do góry, w stronę nieba. To mamy pozycję trójkąta, a spróbujemy sobie teraz zrobić przechylony trójkąt. Popatrzmy w dół. Dłonie na matę. Schodzimy jakby do deski, przyciągając prawe kolano do klatki i spróbujmy tutaj przełożyć prawą stopę na zewnętrzną stronę lewej dłoni. Opcja A zostań tu, opcja B skręć lewą piętę do boku i odkręć lewą rękę w stronę sufitu. Dołóżmy trzy gigantyczne okrążenia lewą ręką. Jak możesz, to jeszcze mocniej. Wypychaj klatkę w stronę nieba. I popatrz w dół, lewa dłoń na matę, przyciągnij prawe kolano do klatki, odstaw prawą stopę do tyłu, zejdź w dół na kolana, przejdźmy przez winiasę. Pamiętaj, że zawsze możesz ją modyfikować, jeżeli potrzebujesz. Ja pierwszy raz lubię iść nisko na brzuch, do kobry. Wydech do psa z głową w dół.
Od razu druga strona. Podnieś lewą nogę do góry, trójnogi pies. Wydech lewe kolano do klatki, jakby chciało to podnieść klatkę wyżej i zrobić miejsce dla lewej stopy, hop do przodu. Ugruntuj prawą piętę na macie i kolistym ruchem wejdź do spokojnego wojownika. Siła od stóp do dołu brzucha, lekkość i uniesienie w górze ciała. I znowu pobawimy się tu dynamicznym ruchem. Wdech w wojowniku, wydech lewe przedramię na lewe udo, prawy łokieć ciągnie na prawą stronę. Odkręca klatkę. Wdech, góra, wydech, modyfikacja Parśwa Konasany. Ostatni raz. I wróć do góry, ale już wyprostuj lewą nogę, ręce szeroko na boki, wydech lewa dłoń albo na lewą piszczel, na kostkę, na matę. Gdziekolwiek jest to dla Ciebie dzisiaj produktywne i też lekko przyjemne w odczuciach. Joga to zawsze balansowanie pomiędzy stirą a sukhą, czyli wysiłkiem, ale i lekkością w pozycji. I popatrz w dół, prawa dłoń na matę, lewa dłoń na matę. Cofnij lewą stopę do tyłu, przyciągając lewe kolano do klatki i odstaw lewą stopę na zewnętrzną stronę prawej dłoni, nawet poza matę. Opcja A, zostań tu lub przekręć prawą piętę na matę, odkręć prawą rękę w stronę sufitu i dołącz około trzy gigantyczne okrążenia prawą ręką. Nie spiesz się. Dociążaj lewą dłoń i stopy tak, żeby wypchnąć biodra jeszcze wyżej, odkręcić klatkę w stronę sufitu. I spójrz w dół, prawa dłoń na matę, lewe kolano do klatki. Cofnij lewą stopę do tyłu, wysoka deska. Wydech chaturanga w Twoim stylu. Pies głową w górę albo modyfikuj na kobrę. Wydech do psa z głową w dół. Przełóż kolana na matę. Usiądź na moment na piętach. Spleć palce od dłoni za sobą i pociągnij dłonie w stronę maty. Nie muszą dotknąć do maty, ale jeżeli ktoś tutaj ćwiczy, kto uwielbia wygięcie do tyłu i ma super przyjemność z ostrzejszych opcji, to można nawet spróbować przełożyć dłonie za stopy i pociągnąć klatkę wysoko, wysoko do góry.
Podnieśmy się. Dłonie do przodu. Wydech, pies z głową w dół. Znowu zaczniemy kreować sekwencję od psa z głową w dół. Wdech, prawa noga do góry, trójnogi pies. Wdech, prawe kolano do klatki, niech to podniesie klatkę i hop, prawa stopa między dłonie. Wdech, podnieś ręce do góry, wysoki wypad. I tutaj chwila frywolności, dołącz sobie jakiekolwiek płynne ruchy rękami, jakie do Ciebie tutaj przemawiają. Reguły poza drzwi. Pobawmy się tutaj kształtami. Mówi się tańcz, jakby nikt nie patrzył. Połącz dłonie w pistolet nad głową i powolnym, kontrolowanym ruchem przełóż lewe kolano na matę. Jeżeli masz jeszcze trochę miejsca w plecach, to możesz nawet pogłębić to otwieranie z przodu ciała. Aktywne pośladki. I zróbmy sobie pozycję w kontrze do otwierania przodu ciała, czyli skłon do prawej nogi, dłonie albo na kostki, albo na podłogę. Prawa noga prosta. Spróbuj lekko przechylić miednicę do przodu i finalnie puść głowę luźno do dołu. Ciągnij prawe biodro do tyłu. Na nowo i na nowo powracaj do uważności na oddech. Ugnij prawe kolano. Wejdźmy do pozycji gołębia, ale zrobimy sobie ją najpierw w wersji też otwierającej przód ciała. Uginamy prawe kolano, prawe kolano za prawy nadgarstek. Zrób tak, żeby było Ci wygodnie. Zdecydowanie można podłożyć tu poduchę pod prawą stronę bioder albo kostkę. Ja się tu posłużę kostką i zostaję biodrami trochę wyżej. Napinam lewy pośladek, kieruję kość ogonową w stronę maty i spróbujmy może tutaj nawet przejść na opuszki palców od dłoni. Wyobrażaj sobie, że wypychasz klatkę między ręce, albo nawet wejść trochę wyżej, cofnąć dłonie, chwycić za zewnętrzne krawędzie maty i pociągnąć rękami matę. To też da Ci taką, takie uczucie wypychania klatki do przodu. Cały czas wydłużam kość ogonową, napinam lewy pośladek. Nie pozwalam, żeby lędźwie się zapadły i przejęły całe wygięcie do tyłu. Bardziej z góry pleców tutaj się otwieram.
I dłonie na matę. Chwila wyciszenia, przekładając już przedramiona na matę i czoło albo na kostce, albo na dłoniach. Będę tutaj cicho, ale nadal tu jestem. Weź ten moment ciszy jako taki czas wejrzenia w siebie. Podnieśmy się. Delikatnie, uwaga na ruch nawet w przejściach między pozycjami. I odepchnijmy do psa z głową w dół. Pomaszeruj w miejscu, żeby trochę odrdzewić prawą nogę. I od razu pójdziemy na drugą stronę. Lewa noga do góry, trójnogi pies. Wydech, lewa stopa do przodu między dłonie. Podnieś się do wysokiego wypadu. Kilkadziesiąt sekund teraz freestylu. Około dwadzieścia. Weź ten moment, żeby pobawić się tutaj górą ciała, barkami. Idź w te kąty, gdzie czujesz przyjemne, produktywne, jakieś takie świeże rozciąganie. Ciało samo ci podpowie, że to jest to, czego potrzebuje. Stąd połącz dłonie nad głową w pistolet i powoli opuść prawe kolano na matę. Przeciągnij ręce za głowę. Jeżeli masz miejsce, to wejdź jeszcze mocniej w to wygięcie do tyłu. Miej pewność, że prawy pośladek nie jest luźny. Jędrnie podnoś go do góry. I kontrapozycja. Pół Hanumanasana. Lewa noga do przodu, przewierć lewą piętą do przodu. Przechyl się do przodu z miednicy. Czyli to jest ten ruch. Siup. I finalnie puść głowę luźno.
I tutaj powoli wychodzimy już z, ana-, z pół szpagatu, uginając lewe kolano i idziemy do gołębia. Lewe kolano za lewy nadgarstek. Nie musisz nic podkładać pod lewe biodro, jeżeli nie czujesz, że jest to konieczne. Opuszki palców przed nami. Wyciągnijmy klatkę do przodu i do góry. Można zostać tu. Napnij prawy pośladek, wydłuż kość ogonową albo powędruj dłońmi do tyłu. Chwyć za zewnętrzne krawędzi maty i pociągnij klatkę do góry. Oddychaj, gdziekolwiek jesteś. Niech oddech porusza Twoim ciałem. Rozpycha żebra trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła na wdechu. Odstawmy dłonie do dołu, przejdźmy na przedramiona. I chwila, chwila wyciszenia w pozycji gołębia. I powolutku podnieśmy się. Zrolujmy już biodra na lewą stronę, dołączmy prawą nogę do przodu. Skrzyżujmy nogi. I ostatnie otwieranie przodu ciała przed pozycją trupa, nogi skrzyżowane. Użyj opuszków palców za plecami, żeby podnieść klatkę wyżej, rozszerzyć się w li-, w linii obojczyków i jeżeli masz ochotę, to możesz nawet odepchnąć się od ziemi, pośladki podniesione i otworzyć mocno przód bioder, przód ciała. Zejdź do dołu i jeżeli masz ten moment, to zejdź przynajmniej na minutę do siawasany. Znowu powtarzając sobie intencję na ten piąty dzień, dbanie o siebie to produktywne działanie. Zauważ, jaki masz dzisiaj nastrój. I pomyśl, jaki też nastrój chcesz zabrać ze sobą na nadchodzące godziny.
Zauważ bicie serca, pulsację oddechu w brzuchu i oddech w całej długości jego trwania. Wdech zauważ na początku wdechu, środku i końcu. Malutka pauza, gdy kończy się wdech, a potem zaczyna się wydech, początek, środek i koniec wydechu. I lekka przerwa, a potem cykl zaczyna się od nowa. I jeżeli tylko możesz, to zostań jeszcze trochę w siawasanie. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam na kolejny dzień razem. Chylę czoła przed Waszym wysiłkiem.